Cześć, jak się macie, ludziska? Nazywam się Weza i zapraszam was do naszego króla odpowiedzi. Chyba. On nam odpowie na wszystkie nasze pytania. Czyli moje wszystkie pytania. A więc Murphy, co by było, gdyby PewDiePie, uwaga, PewDiePie, był Polakiem? Oczywiście. Oczywiście. To ma sens. On wygląda jak Polak. Może on jest Polakiem, to zdjęcie to nie fake. Może on naprawdę znalazł to zdjęcie gdzieś i myślał, hej, PewDiePie to Polak. Zobaczmy inny dowód. <laughs> No tak. Lecz to nie jedyne pytanie, jakie mam dla naszego Murphy Bota. Ja jestem ciekawy. Zawsze chciałem znaleźć, co by było, gdybym był popularny. Internet mi się zawiesił. Okej. Czyli odpowiedź jest prosta. Żeby Wezamutek był popularny, to musiałby być, kurwa, Jimem Carreyem. Dam mu drugą szansę. Może tym razem nie jebnie mi Jima Carreya. Proszę. Czemu znowu Jim Carrey? Co? Ale spokojnie, ja rozumiem. Nie zasługuję na chwałę. Nawet internet nie może sobie wyobrazić, co by było, bo coś takiego się nigdy nie stanie. Ja to rozumiem. Więc odbiegamy od tematu. Co by było, gdyby Gargamel Vlog był iDubbbzem? Oh wait, nie widać różnicy. <laughs> Powiedz mi, Murphy Bocie, co by się stało, gdyby Wojtas był pierwszy na YouTubie? <laughs> Czyli Wojtasie, mam dla ciebie odpowiedź. Jeżeli chcesz być pierwszy na YouTubie, wystarczyło się nazwać PewDiePie. To takie proste. Chwilka, właśnie się nauczyłem, że mogę zmienić to, żeby nie pokazywało mi, kurczę, twarzy Jima Carreya zamiast mojej, więc poczekajcie. Oh, nie. Przestań z Jimem Carreyem, nie jestem Jimem Carreyem. Dobra, coś innego, coś innego. Kim on kurwa jest? Okej. Okej. Okej, super. Okej. Co gdyby Hitler był dobry? Może to wszystko by inaczej wyglądało. Zobaczmy, co by się stało, gdyby Hitler był dobry. Pytanie ciekawe. Czy odpowiedź będzie równie ciekawa? <laughs> O nie!
<laughs> Murphy mi dał tylko 3 kropki. Bo tak, bo przeszłości się nie da zmienić. Pytanie, na które każdy powinien znać odpowiedź. Co gdyby Gonciarz był Japończykiem? Oczywiście. <laughs> Oczywiście. Chwila. Kolejne pytanie mi nadeszło do głowy. O, tak, mnie to boli, ale wiem. Muszę zadać to pytanie. Wiem, że to jest stary mem, ale muszę to wiedzieć. Co by było, gdyby Krzysztof Ibisz faktycznie był stary? <laughs> Prawda uderzyła mnie mocno. Dobra, przestaję. Mam nadzieję, że podobał odcinek. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o tej łapce, skomentujcie i nie zapomnijcie o subskrypcji. Tam jest taki malutki dzwoneczek, kliknijcie go, żeby być na bieżąco. No, ode mnie to tyle. Trzymajcie się, kochani, do następnego razu. Pa, pa!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? In my world, swing is swag. Do you understand what I'm talking about? I'm wearing some.